Tak sobie przypominam, ostatni raz chyba rozmawialiśmy o takiej wygodnej kanapie przy okazji zupełnie innej gali i tam wtedy pojawił się po raz pierwszy ewentualnie temat Marcina Wójcika jako twojego rywala. Ty mówiłeś, jak sobie dobrze przypominam, że może on by z kimś wygrał jeszcze, może jakimś Sekodziu albo z kimś takim, wtedy ewentualnie walka o pas, a tu tymczasem okazuje się, że jednak będzie ta walka o pas.
Organizatorzy tak zdecydowali. No i jest, oczywiście ja tylko tutaj wykonuję swoją robotę. Jeżeli organizatorzy są tego zdania, że Wójcik zasługuje, opłaca im się to, zarobią na tym pieniądze, no to robimy to.
No właśnie, wykonujesz swoją robotę. Jaka to będzie robota? Trudna, łatwa, średnio trudna? Jak ty myślisz, ten twój najbliższy pojedynek?
To będzie taka walka jak moje poprzednie w KSW, po prostu wychodzę i robię swoje, a to czy to jest Wójcik, czy też jakiś znowu Brazylijczyk, czy Amerykanin, no to nie ma dla mnie najmniejszego znaczenia. Ja muszę wyjść skoncentrowany i żeby oprawić swojego rywala.
Jeśli chodzi o to oprawianie rywala, to do tego oprawiania rywala jakieś dodatkowe jeszcze pomysły, gdzie się będziesz przygotowywał, czy na razie wszystko zgodnie z planem, który mniej więcej wygląda tak jak przy wcześniejszych wszystkich pojedynkach?
No przede wszystkim no to główna baza treningowa to oczywiście standardowo Berserkers Team Szczecin, Stargard, następnie mam wyjazd do Anko Zapasy Poznań, no i po drodze jeszcze tam jakiś zaprzyjaźniony klub, ale to na razie nie chcę o tym mówić.
Trochę zdenerwowany, zmęczony dzisiaj już tym całym tutaj forum, tak widzę, że troszeczkę taki Tomasz Narkun jakby trochę taki bardziej przytłumiony dzisiejszego dnia.
No, powiem ci tak, jak się boję się Marcina Wójcika.
No tak właśnie myślałem, że to może być powód.
Także oglądajcie walkę i śledźcie mój kanał, bo może coś się wydarzy i faktycznie powiem, takie oświadczenie napiszę, że się boję Marcina i że nie wychodzę do walki, bo tak niektórzy twierdzą. Także Marcin, jesteś wielki, już się ciebie boję.
No właśnie, to jest, ale to skąd się bierze takie podejście w ogóle? Jak ty myślisz? Dlaczego taki jakiś stosunek do tego pojedynku jest?
Ale jaki stosunek?
No taki właśnie, że jakieś takie sugestie dziwne, jakieś dziwne tutaj pod twoim adresem.
Znaczy nie, ja się śmieję, no bo <laughs> się śmieję, no bo słuchaj, <laughs> za każdym razem, kiedy walczę z jakimś innym oponentem, no to każdy tam jest część ludzi, co chcą, żebym wygrał, no i jakaś garstka takich ludzi, co chcą, żebym przegrał, no to dlatego się śmieję, nie? No bo po prostu taki to jest sport. Każdy ma swojego faworyta. No ale mnie śmieszą na przykład <laughs> takie kurcze, jakieś takie rozmowy typu ty się boisz Marcina? Ty się boisz Marcina chyba, co? Masakra, nie? Marcin to jest taki kot, nie? I wiesz, no i takie coś, no to mnie śmieszy, no bo kurczę, robisz coś tyle lat, walczyłem na całym świecie z takimi zawodnikami, a tutaj się mnie pytają, czy ja się boję Marcina. <laughs> Wiesz co chodzi, to jest śmieszy.
To jest dla mnie śmieszne. Ale no dobra, no taki po prostu jest sport i mamy taki klimat.
Klimat mamy taki, jeśli chodzi o ten sport, że po raz pierwszy na taką skalę będzie gala zorganizowana tutaj w Warszawie, zresztą na Stadionie Narodowym. To jest chyba też taka dodatkowa satysfakcja, że po tych wszystkich trudnych latach treningów, przygotowań, wylądowało się przed 40 tysiącami, na to wszystko wskazuje kibiców w walce o mistrzowski pas.
Chyba więcej, chyba więcej.
Może być nawet więcej.
Być może będzie nawet 50 koła, z tego co...
No więc właśnie, jest to chyba fantastycznie, niezły taki kopniak, taki też napędzający, motywacyjny.
Tak, jest to na pewno, przede wszystkim, jeżeli chodzi o moją osobę, no to jest na pewno wyróżnienie dla mnie, dotychczasowej mojej kariery. Motywuje mnie to tylko jak najbardziej, no bo to nie, bo tak naprawdę dużo zawodników, ci co tutaj nawet teraz przyszli się bić, no to zobacz, no to oni się biją tutaj, no ale chcą dojść, żeby właśnie się bić na stadionie, rozumiesz? No i ja też jak zaczynałem trenować, startować w MMA, no to też o tym na początku marzyłem, żeby w ogóle zawalczyć gdzieś na jakiejś gali, a co dopiero na gali, gdzie będzie 50 tysięcy gardeł, no to to jest dla mnie naprawdę no coś niesamowitego i to mi daje tylko energię i będzie moc.
Taka moc jak na Wembley, tam też trzeba przyznać, też w spektakularnym uczestniczyłeś w wydarzeniu. No tam jeszcze moc i nie tylko moc, tam w ogóle wszystko zaistniało, jeszcze popisy oratorskie, wszystko tam było.
No tam już cały scenariusz był napisany, <laughs> tam już wszystko było. No tak naprawdę no, ja nie piszę scenariusza na walkę, na życie, na wszystko. To wszystko wyjdzie z mojego serca. Jeżeli faktycznie walka się potoczy po mojej myśli i zrobię to, co sobie to, co założyłem, no to kto wie, co tam będzie się działo.
Taki kolejny krok, kończąc naszą rozmowę, co ty myślisz o tym, żeby na przykład teraz pomyśleć, no może nie mówmy za szefów KSW, ale zawsze możemy sobie pospekulować. W Las Vegas teraz gala KSW na przykład, to też byłoby coś fajnego, nie? Spektakularnego. Chciałbyś walczyć na gali Las Vegas? Na pewno chciałbyś.
Moje życie no, nauczyło mnie jednego. Nauczyło mnie jednego przede wszystkim tego, że nigdy nie mów nigdy. Już tyle razy, co na przykład spekulacje jakieś były odnośnie czegoś i po jakimś czasie to się zdarzało, no i to się działo. Także kto wie, być może to będzie następne Las Vegas. Tego nie możemy powiedzieć, że tak nie będzie. Być może będzie.
Ale co, nie boisz się Marcina Wójcika, co? Nie boisz się?
No dobra, powiem ci prawdę, tylko nikomu nie mów. <laughs> Boję się.
Dziękuję ci bardzo w takim razie. Tomasz Narkun.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich fanów MMA. Tych hejterów <laughs> też pozdrawiam. <laughs> Hejterów, z tych, co są ze mną oczywiście, na dobre i na złe. No i wszystkich swoich sponsorów. Pozdro.